I tutaj apel do kierowców, no bądźmy szczególnie uważni przy obiektach szkół, przy skrzyżowaniach, przez które przechodzą dzieci, na przejściach dla pieszych, które prowadzą do szkół. No w tych okolicach będzie wzmożony ruch uczniów, no i tu musimy zachować szczególną ostrożność. Miejmy tą świadomość, że w większości uczniów drzemie jeszcze ten duch wakacji, że są rozbrykani i nie zawsze myślą o tym, co oni w danym momencie robią, jak przechodzą przez jezdnię. No i może praktyka pokazuje, że prowadzi to do szeregu zdarzeń drogowych. Policjanci oczywiście w tych dniach, pierwszych dniach, można powiedzieć, że w okresie tygodnia będą prowadzili wzmożone działania pod kryptonimem Bezpieczna droga do szkoły. Tutaj przy każdej szkole będziemy mogli spotkać policjanta oraz również na drogach dojazdowych do tych szkół. No i będziemy zwracali szczególną uwagę przede wszystkim na sposób przewożenia, czy jest ten sposób przewożenia bezpieczny uczniów, czy jeżdżą w pasach, czy niektórzy jeżdżą w fotelikach, czy kierujący pojazdami są trzeźwi, czy wysadzają tych pieszych, bo tutaj też dochodziło do szeregu zdarzeń drogowych spowodowanych przez to, że mama, tata przywozili pociechy do szkoły, no zatrzymywali się w miejscu niedozwolonym, dziecko wychodziło z samochodu, no i dochodziło do potrącenia. I także też będziemy zwracali szczególną uwagę na przepuszczanie takich małoletnich pieszych, właśnie szczególnie na przejściach dla pieszych w okolicach szkół przez kierujących pojazdami. No i oczywiście pod tym względem nie możemy liczyć na pobłażliwość policjantów. Tu w celu zapewnienia bezpieczeństwa za te wykroczenia, które bezpośrednio wpływają na stan bezpieczeństwa tych osób pieszych, małoletnich osób pieszych, no będziemy szczególnie karali kierowców, no bądź mandatami karnymi, bądź skierowanie wniosku o ukaranie do sądu.
Oprócz działań prowadzonych przez policjantów z Wydziału Ruchu Drogowego, również w kierunku działań profilaktycznych będą prowadzić zajęcia w szkołach policjanci do spraw nieletnich. Tutaj przewidujemy, tak jak co roku, szeroką współpracę z pedagogami, z dyrektorami szkół. Co roku ta współpraca nam się układa bardzo dobrze, także te nasze działania będą kontynuowane. Planujemy serię pogadanek, prelekcji, pokazów multimedialnych, które zwłaszcza tym uczniom klas najmłodszych, które pierwszy raz idą do szkoły, mają uświadomić, jak ważne jest bezpieczeństwo i w taki sposób dosyć przystępny podpowiedzieć, jak się zachowywać, jak przechodzić przez jezdnię, co zrobić, aby uniknąć takiego zagrożenia. Policjanci będą na prelekcjach rozdawać również gadżety, Plany lekcji, ulotki, elementy odblaskowe, wszystko to, aby właśnie do takiego młodego człowieka w sposób bardzo przystępny, obrazkowy wręcz dotrzeć i ukazać to, jak o to bezpieczeństwo zadbać. Również planujemy spotkania z rodzicami, tutaj jak co roku oczywiście, aby zwrócić uwagę na to bezpieczeństwo od strony opiekunów dzieci. Tutaj apelujemy głównie do rodziców, do opiekunów dzieci, aby zadbać o bezpieczeństwo, aby pomóc tym dzieciom bezpiecznie dotrzeć do szkoły, zwłaszcza w tych pierwszych tygodniach nauki. I co roku prowadzimy działania Bezpieczna droga do szkoły, bezpieczny powrót ze szkoły, apelując i zwracając uwagę na to, jak ważne jest bezpieczeństwo i to przechodzenie przez jezdnię, żeby rodzice, prowadząc dziecko do szkoły, przy okazji pokazali, którędy przejść, jak ważne jest przechodzenie po przejściu dla pieszych, a nie przechodzenie w miejscu niedozwolonym i czym to może skutkować, żeby tłumaczyć te przepisy, wyjaśniać dlaczego, aby to dziecko, wchodząc w ten nowy rok szkolny, czuło się chociaż troszeczkę bezpiecznie.